Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że byliście dzisiaj z rana samego na mszy świętej. Przyjęliście ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa do siebie, a On mieszka w was. Także nie lękajcie się, bo On was bardzo kocha. Bardzo Jezus nas wszystkich kocha i pragnie zbawienia każdego człowieka, kochani. I, i jak nam Boże Słowo mówi, e, w Apokalipsie bodajże, jak dobrze pamiętam, e, że ja, kogo kocham, karcę i ćwiczę, bądź więc gorliwy i nawróć się. I to słowo, kochani, jest dla wszystkich z nas, tak? Bo to ktoś to Boże Słowo, to jest jakby do niego. E, I tak teraz właśnie będąc na adoracji, miałem takie no, przekonanie takie w sercu mam, żeby się tym podzielić, no. Bo czasami my jako ludzie, no, no, no ja to, ja, ja to generalnie to uwielbiam taką konstruktywną krytykę od innych osób, no bo ona mi stawia też, e, oczywiście od ludzi mądrych jakichś, prawda, e, na przykład konstruktywna krytyka w sensie takim też z książek na przykład, tak, czytam sobie różnego rodzaju e, moich ulubionych świętych i tam też tak jest, są słowa czasami, no, które, no wiem, jestem przekonany na sto procent, że Pan Bóg włożył w ich usta albo w ich serce, że oni tym się dzielą, przed czymś nas przestrzegają, ale no my czasami jakby nie chcemy się stosować do tego, bo e, jeszcze przyszła mi taka myśl właśnie, że chyba święty ojciec Pio powiedział, że za, zawsze za ukrytą, zawsze za niewidzialną ręką człowieka zawsze jest ukryta ręka Boga. Także jak może komuś pomagasz, to tak naprawdę Bóg pomaga przez ciebie. Jestem o tym przekonany. I daje ci dobre natchnienia, żeby pomagać drugiemu człowiekowi, czy to słowem, czynem. Miłosierdzie trzeba wyświadczać każdemu, bo będziemy rozliczani z miłosierdzia, jakie uczynki pełniliśmy. I kochani, zobaczcie, że tak naprawdę czasami, no, jak ta konstruktywna krytyka, Bóg posługuje się ludźmi. Eee... I czasami tak naprawdę, kochani, no, drugi człowiek w ogóle, no, nie jest jakimś powodem do tego, żeby się na niego złościć, prawda? Tylko czasami właśnie te właśnie takie myśli, <laughs> którymi się nakręcamy, nie? To właśnie powodują ten stan czasami, w jakim się znajdujemy. Albo się nakręcamy jakimiś myślami. Człowiek Bogu ducha winny jest. Tylko czasami my nie, nie jesteśmy uporządkowani i no, i gdzieś tam wściekamy się, tak? <laughs> e...
Także, kochani, no, Boże Słowo nam mówi, no ja kogo kocham, tego karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się. I to są słowa piękne, no. Słowo Boże ma wielką moc pomóc człowiekowi na wszelkie bolączki, na wszelkie pytania jakieś masz może w sercu, siostro, bracie. To czytaj Pismo Święte. Tam są wszelkie odpowiedzi, tam są kojące słowa, no ale też słowa są takie, no, które stawiają do pionu. No bo z troski to jest z miłości. Wszystkie słowo zawarte w Piśmie Świętym jest tylko i wyłącznie jedne, jeden wielki list miłosny od Boga do ciebie. No i czasami są trudne słowa. Trudne są słowa, ale to są słowa zbawienne. No zobaczcie, no, tylu ludzi gdzieś to mówiło, nauczało za czasów Jezusa, jak żył w Jerozolimie. I no i uczeni w piśmie byli faryzeusze, no ale mało kto ich chciał tam słuchać, ich, ich może, nie? No zobaczcie, jak Jezus wszedł do synagogi i mówił słowa, to uczył ich bowiem jak ten, który ma moc. <laughs> Właśnie. Dlatego, kochani, słowa Jezusa są po to z miłości wypowiadane do nas, abyśmy się nawrócili i zbawili. On chce, żebyśmy żyli wiecznie, na wieki, bez końca, rozumiecie? Dlatego posługuje się też ludźmi. Posługuje się, no. Ja to jestem, ja to dziękuję Bogu za niektórych ludzi, którzy e, dzwonią do mnie, rozmawiamy ze sobą, spotykamy się, e, uzupełniamy się. Zobaczcie, no apostołowie przecież też mieli różnego rodzaju charaktery, różnego rodzaju temperamenty, ale się kumali ze sobą, rozumiecie? Święty Piotr na przykład był porywczy bardzo, zobaczcie, nie? Dawaj, dawaj tego miecz, wyjął tego Malchusa, nie? Ucho odciął, dawaj, jedziemy, nie? Ale to w sensie, można powiedzieć, że no w obronie swojego mistrza, tak? Boga. Jezus powiedział do niego: Piotrze, odłóż miecz. Właśnie. Albowiem kto miecza dobywa, ten od miecza ginie. <laughs> Także, kochani, no, cóż ja mogę wam powiedzieć? No, nie nakręcajcie się czasami, jak ktoś was tam krytykuje jakoś konstruktywnie. Bo to, to jak nie przyjmujemy tego czasami, no to, to jesteśmy pyszni, zarozumiali, jacyś dumni, że nie chcemy, nie? Uzurpujemy sobie jakoś tam, nie wiem, załóżmy, jak, bo to w każdym stanie, na przykład co mi tam jakiś ksiądz powie, nie? Co mi tam jakiś świecki będzie mówił, załóżmy, nie? Albo jakaś siostra zakonna, nie? Tak samo w każdym stanie, kochani, no. To niektórzy uzurpują sobie może jakoś, nie wiem, że o ja jestem księdzem, czy coś, to już mi, co on tam będzie dla mnie mówił, czy tam ona, nie? Ja wiem lepiej, bo ja mam studia teologiczne. <laughs> Nie zawsze tak jest, kochani. Czasami ludzie prości, naprawdę. E, jakby więcej rozumieją tego Boga, jakby więcej doświadczają, w sensie więcej jakby tak, no zobaczcie, no komu, komu Bóg pozwolił, żeby Matka Boża się objawiła? Pastuszkom Juan Diego, kim on był, no też wszyscy się z niego śmiali. E, Takim ludziom skromnym przeważnie, takim prostym, nie? Prostym, prostym wieśniaczkom, no. Święty Jan Vianney, patron proboszczów, niesamowity kapłan. Po kilka godzin dziennie przybywał przed Najświętszym Sakramentem. No i stąd czerpał, kochani, światło i moc. Ja czerpię światło z Eucharystii, kochani, no. Bo wiem, że jest Jezus obecny w Komunii Świętej i no i bez Niego ja bym, no, bym się rozsypał, no, bym, bym się rozsypał po prostu, no. Dlatego korzystam regularnie z sakramentu pokuty i pojednania, oczyszczam swoje serce i przyjmuję go z wielką czcią do swojego wnętrza. I chodzę z Nim wszędzie, <laughs> rozmawiam z Nim sobie, bo Go kocham, no, kocham Jezusa, bo dla mnie wiele wycierpiał do swoje życie za każdego z nas. Jestem Mu bardzo wdzięczny, także kochani, no. Czasami przyjmuję się naprawdę, ja to przyjmuję, no, krytykę z ust czasami takich, no, bożych ludzi, którzy też napisali w różnego rodzaju książkach, jakiś mistycy. To jest piękne, kochani, no, także, no, nie zawsze człowiek jest winny tego, nie? Tylko <laughs> właśnie nasze myśli, że czasami się nakręcamy. <laughs> Także trzymajcie się cieplutko. Proszę was o modlitwę za mnie, dziesiąteczkę, do naszej kochanej mateczki Maryi, w wszystkich sprawach moich. Będę wam bardzo wdzięczny. Ja tym samym się odwzajemniam, bo coś ja mogę, ja nic innego nie potrafię, tylko modlić się, przebywać z Jezusem na różańcu, yy, czytać Pismo Święte, nic innego nie potrafię. Także ja odwdzięczam się tym samym modlitwą. Będę się modlił za wasze dzieci, przede wszystkim rodziny. To jest najważniejsze, żeby były święte. Yy, też pomódlcie się za mnie. Z Bogiem, miłego dnia, pa pa, pokój, dobro.